Patch dziewięć dwa pięć wychodzi już za parę dni od momentu wrzucenia tego filmu i klasycznie pokryjemy sobie na szybko jego zawartość. Patch podzielony jest na dwie fazy. Faza pierwsza wprowadzająca wszystkie zmiany oprócz zmian sezonowych. Jeśli jeszcze nie odjebałeś wszystkich bossów, nie wbiłeś wymarzonego ratingu, to wciąż masz czas, gdyż sezon trzeci nie kończy się z wyjściem patcha oraz faza druga, gdzie będzie ciężkie pierdolnięcie. Dobra, faza pierwsza. Mamy klasycznie jakieś zmiany w achievementach. Nie chce mi się tego nawet czytać, zmiany klasowe, buffy, nerfy, standardowe rzeczy. Przejdźmy jednak do głównego dania, czyli cross-frakcyjne instancje. Jeśli zdarza ci się grać w bardziej zjebanej frakcji, w której nikt nie gra, to możesz mieć trochę ciężej o miliardy grup do grania jak w lepszej frakcji. No i to się teraz zmieni. Gracze Alliance i Hordy będą mogli zapraszać się do grup na rajdy, battlegroundy, areny, dungeony. Zmiana w opór zajebista i czekam, jak rozwinie się w przyszłości. Może cross-frakcyjne gildie. Jest to moim zdaniem, jak na ironię, najlepszy krok w kierunku zbalansowania frakcji, bo osoby nie będą zmuszone grać tam, gdzie gra reszta, a będą mogły grać tam, gdzie chcą. Razem z patchem otwiera się Cross Realm Mythic oraz sporo quality of life zmian. Kolejne nerfy na Sepulcher, gdzie grupy stojące na Mythic Anduin nie powinny odczuć to najbardziej. I ten w Orybosie, który zwiększa wam renown do czterdziestego, będzie teraz go podnosił aż do sześćdziesiątego i ogólnie zwiększone szanse na renown z różnych aktywności, żeby móc go jeszcze szybciej nadrabiać. Będzie więcej opcji zdobywania Grateful Offeringów, czyli tej rare covenantowej waluty, za którą kupujecie jeszcze więcej transmogów. Gracze P V P dostaną nową arenę do napierdalania się po łbach i parę nerfów oraz buffów. Blood Elfy dostaniecie specjalny questline, za którego zakończenie otrzymacie mounta, wygląd broni, specjalny transmog dla Blood Elfów paladynów. Dark Iron Wolfy podobnie, ale bez transmogu. Mam w chuj nadzieję, że jest to początek czegoś większego i że dodawanie losowo takich quest chainów z nagrodami pojawi się znacznie częściej. Następnie później tego lata pojawi się faza druga patcha i tutaj trzymajcie się mocno. Jest to start sezonu czwartego P V E, jak i P V P z nowymi nagrodami. Dobra, Mythic plus Dungeony, widzicie tę listę? Prawie wszystko tutaj zostaje wypierdolone z rotacji, zostają tylko dwa T Z W, do tego dorzucane zostaną dwa Mechagony z B F A, dwa Karazhany z Legionu i wisienka na torcie, dwa Dungi z Warlords of Draenor, Grimwraith Depot i Iron Dogsy, również w formacie Mythic Plusowym. Jak na moje zajebista sprawa, żeby pograć coś innego na koniec dodatku, ale to nie wszystko, do tego dochodzi jeszcze nowy affix. Kolejna sprawa, Fated Raids, czyli sprawienie, żebyśmy na koniec dodatku mieli co robić. Oprócz tego, że item level z dungeonów zostanie podniesiony, to zapowiada się na to, że wszystkie dostępne rajdy z Shadowlandsów będą grywalne. Na ten moment wygląda to tak, że co tydzień zmienia się rotacja rajdowa i jeden z trzech rajdów, Sepulcher, Sanctum i Castle Nathria, stają się ulepszone, skalując ich poziom trudności do góry, byśmy nie zone-shotowali za pomocą nowych itemów oraz dodając do nich jakiś specjalny affix. Jak na moje zajebista sprawa, jest koniec dodatku, czyli ten moment, w którym nawet ja zaczynam farmić mounty na streamach, bo ja już się ma wszystko porobione, co się chciało. A coś takiego może być zajebistym powiewem kontentu na zabicie czasu. Jeśli się podobało, pamiętaj o zostawieniu łapy w górę i napisz w komentarzu, co myślisz o zakończeniu dodatku właśnie w taki sposób. W opisie masz ciekawe linki. Siemano.